I halo, halo, z tej strony Shadow Gaming i zaznaczam tylko jeden taki kontrast, że zapomniałem się przywitać, po prostu uciąłem ten jakby tekst z przywitaniem się. Teraz się wam przywitaję, ale nie jako Shadow Gaming, tylko Sun Gamer. Więc zapraszam do oglądania Gówna Strusia. Tylko cenzurowaną. Ja cenzurowaną. Gramy w Gówno Strusia, bo nie grałem w to, a bardzo bym chciał. Informacja. Informacja, autor, Biała Siła Powietrza, Minecraft mapy, YouTube, oryginał, dobra. Ta mapa to remake, oryginalna wersja Gówna Strusia jest do pobrania w linku podanym wyżej. Oryginał bardzo odbiega jakości od tej mapy. Służyła ona do trollowania administracji strony i była tworzona na multikoncie. No dobra, czyli to wszystko dobra. To idziemy tutaj. Dobra. To jest to gówno strusia? Nie, nie ważne. Start mapy. Uuu. Gówno strusia. Wykonywane przez Biała Siła Powietrzna. Kurwa, dopiero wstałem. Troszkę tu zaczęło śmierdzieć, fu. Pewnie nie zamknąłem klapy od kibla. Kurde, trzeba zamknąć. Dobra, zamykamy klapę od kibla. I jeszcze tylko takie przypomnienie, zostawcie łapkę w górę. Windows 10, dobra, dobra, idziemy. Idziemy, dobra, idziemy. Tu jest toaletka. Srajemy. Teraz nie będzie śmierdzieć. No ale i tak śmierdzi. No co to jest? Pewnie to sąsiad. <clears throat> To ma w majty. Idę to sprawdzić. Idź do sąsiada. Idziemy do sąsiada. Dobra, tu nikt nie może wejść. Dobra, idziemy do sąsiada. Struś, Zenek, sąsiad. Idziemy do sąsiada. O, zaczyna walać gównem. Kurwa, zrobię takiego kloca ten sąsiad, że kurna wrzuciłem moje. O, się zrobi. Ja pierdolę, z taką minutą coraz bardziej. Ile ten sąsiad nakradł? Ej, sąsiad, kiedy ostatnio srałeś? Ja nie wiem, srałem. Ale a ty srałeś, bo gówno to całe województwo już pewnie. Oj. No właśnie nie. Twojego biednej chatki, biedaku. Zamknij mordę. To twój strój Zenek się posrał. Nie czujesz tego aromatu? Zenka, w to nie wciągaj. Idę do domu. Hej.
Ep się fajerze. Dobra, z nim trochę nie da. Dobra, idziemy. Tu. Tu. Do niego. Dobra, idziemy do strusia Zenka chyba. Dobra, ja idę chyba do Zenka chyba. Dobra, walę się, frajerze. Pójdę do domu, bo tak wali tym gównem i ja pitą. Ale ten sąsiad to by wciągnąć mojego strusia. A widać było, że mu piana cieknie. Jest zazdrosny, że on go nie ma. A właśnie, ja zapomniałem strusia nakarmić. Gdzieś w tym domu jest karma dla strusia, tylko nie pamiętam, gdzie ona jest. Muszę ją znaleźć. Find the karma. Kurde, dobra, lecimy tu. Windows 10, 10, 10. Dobra, lecimy tu, może gdzieś tu będzie, o, tu może. Pojemnik. Aha, dobra, pojemnik to jest jakiś kurde rzeczy. Pewnie będzie na dole. W mojej skrytce skrzynce. Mini domek pod dużym domkiem, zakaz wstępu. O, tu jest, dobra, okej, mam żarcie dla strusia, teraz muszę do niego iść. Idę do strusia. Struś Zenek. Cip, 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 cip. Zenek. Pa, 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 pa. Zenek. Pa, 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 pa. No gdzieś tam jest ten Zenek. Zenek, Zenek, no chodź tu. Kurde, dobra, gdzieś tam powinien być. Tam jest jego zagroda. A, Zenek, obsrałeś całą zagrodę! Cała zagroda jest w gównie! Niedrożność jelit mam. I co mnie to? Kua, gościu, sram! Ja by... O, osłałeś mnie. Muszę się teraz umyć. Idź się umyć. Jezus Maria, ale to wali gównem. Ale to wali gównem. Jezus Maria. Dobra. Dobra. No i ja... O, sąsiad miał rację. To gówno jest tak ciężkie, że się całe ode mnie klei. Fuj, kurde. By to jakoś z kim wytrzepać to cholerstwo. To wypitalaj, wypitalaj. No.
Idę do łazienki, kurde, bo zaraz się naprawdę zesram i jeszcze pojszczam. W sumie to i tak już się zesrałem. Kurwa, Zenek. Ty żeś odwalił. A nie, to nie to. Kurna. Aż kurde, mi się w głowie wali. Pff, o Jezus. Dobra, wchodzę. Dobra, myję się. Ja się myję. O, tak tu szuru, szuru. Dupeczka, dobra. Następnego dnia. Ku, a no nie. On dalej sra. A trzeba do niego iść. Kur, ale z tego gówna. Ble. Ale mnie wczoraj rąbło w łeb. Ja się nie, kurde, obudzić nie mogłem. Po trzeciej w nocy taki wolał brzuch. Od tego gówna strusia, bo mi do mordy wsypał tego gówna. Dobra. O a tu wani. Co tu się dzieje? Co się dzieje?
Dzień dobry, czy to pana Struś?
Tak, to mój.
U pana Strusia najprawdopodobniej wystąpiła niedrożność jelit kliniczna.
Ale on tak już od wczoraj, panie władzo. Czy można było nie zwracać na to uwagi? Proszę.
Przykro mi, ale nie mogę tego tak zostawić.
Ale co pan chce zrobić? Wsadzę mu konek w struś. Nie!
Już nie sra. To ja może wrócę do domu.
Okej. Dobra, to ja... To pa, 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 pa. <clears throat> Ale że się policja się zainteresowała, to co znam strusia? Ja pitole. Dobra, idziemy. Tu idę.
Niby śmierdzi, ale ta policja już się tym zajęła. Tyle dobrego, czas iść spać. Tej nocy. Ja, o, co to było? O fuj. Ale ebe. A Zenek, muszę w środku nocy do niego iść. No szybko. Idę do niego, bo on, kurde, śra, śra i śra. A kurde, takie chrypki <clears throat> nie mam. Zaraz mu się korek, kurna, zatrzaśnie w tej dupie i będzie mieć do końca życia. Albo wysra. <laughs> Dobra. To ty żeś. Czy dupę roztrzadziło, czy co? Tego już za wiele. Zenek, gdzie ty jesteś? Zenek, jesteś tu? Kurna, co on tu z tym... Ojej, ale walę gównem. To on w gównie, ratunku! Ratunku! A, bleh. Gdzie mnie? Dlaczego w gównie jest tyle przestrzeni? Co jest? Prawie się udusiłem! Zienek, na dół w tej cholernej gównianej jaskini, może znajdę Zenka. Dobra, idę. Jepitule, co tu się zdarzyło? Ostru Zienek. Mam, Zienek, dla siebie pytanie. Co tu się... Gdzie ja jestem?
Jesteś w moim gównie.
Co? Ja...
Wysram dla siebie lepszą przyszłość. Sranie na zewnątrz było zbyt ryzykowne. Postanowiłem zatopić się we własnym gównie. Nikt nie powstrzyma gównianego imperium. Według moich obliczeń gówno za 14 godzin wchłonie twój dom. Ale ja jestem w moim domu, nie chcę w moim domu mieszkać. Spokojnie. Gównożercy wyjedzą do twojego domu gównianą jaskinię.
Nie chcę mieszkać w masie gówna.
Nie powstrzymasz mnie. Teraz bym cię zabił, ale jestem zajęty sraniem.
Idę z twojego gównianego imperium.
Drzwi są zamknięte, potrzebujesz do nich trzy klucze. Są rozwieszone
Gówniane imperium. Nigdy ich nie znajdziesz. Dobra. Idę po klucze.
Bo ten chłop... Albo wiem, co zrobię. Wyjść, kurde. Find the kurde klucze. O, widzę jedno, dobra. Dobra, może gdzieś tu będzie. Ale ciemno, jak w dupie strusia. Tutaj coś może... Kurde, ale ciemno w tym gównie to nic, w tym gównie to ja nic nie zobaczę. Ewentualnie... Dobra, sprawdzimy, czy coś tu jest. O tak średnio, tu też nic nie ma. No i tu też nic nie ma. Może przy pochodniach ten głąb roztegował. Kurde. On pewnie wysrał te klucze gdzieś. Dobra, ja idę tutaj, może tu będą. No o, nie ma. Tu już sprawdzałem. No, tu nie ma. A nawet stąd wyjść nie mogę. No tu nie ma. Tu też nie ma. Chyba za szybko wziąłem ten klucz. Ale dobra. Nie poddajemy się. I szukamy dalej. Tylko jak stamtąd wyjść? Wejść na górę. To jest pytanie, na którą chcę teraz odpowiedź. Gdzieś w kątach pewnie ten głąb ukrył. O, dobra. Jestem tu, gdzie chciałem być. I teraz dobra, idę tu, bo tam już byłem. W prawo byłem. A właśnie tu byłem, więc nie. Tam też byłem. <coughs> Chyba. Z pewnością. O, tu nie byłem. Znaczy byłem, ale... Znaczy, kurde, nie o, dobra, jest drugi klucz. No i fajnie. Zaszukam trzeciego klucza. Żeby znaleźć trzeci klucz. Czy tam jest trzeci klucz? No nie ma, kurde, dobra. Teraz jest w tamtą stronę.
No i gówno <laughs> z tego wyszło. Z wszystkiego wychodzi gówno i tak. Ale on sra, ue, wali gównem wszędzie. Gdzie to jest ten cały kurna twój trzeci klucz? Ja sam kurna się zaraz utopię w tym gównie. Może tutaj. Kurna, no gdzie jest? Oczywiście tu. Ja tu byłem. Ale tu nie ma tego klucza. Albo jestem ślepa, albo naprawdę go nie ma. Idziemy. Wszystkie mam klucze. Świetnie, mam wszystkie klucze. Czas iść do tych drzwi i wydostać się z tego kloca gówna. Sezamie, otwórz się. Naura! Dobrze, że sąsiad jest weteranem. Muszę do niego iść i go zapytać. A ciągle zadania, by do kogoś iść. Co to ma być? Takie czyste powietrze. Nie zdałem sobie sprawy, kiedy byłem w gównie. Weteryniarzem! Dobra, no to idziemy do sąsiada chyba, tak? O, dobra, to idziemy do sąsiada, chyba pierw trzeba się umyć. Od tego kloca gówna. Idziemy, idziemy, idziemy. Ale to jest... A masz... Kurde, jeszcze starszy, jeszcze niedobrze, niedomyta. Dobra. Ale będę mieć całą drogę w gównie. <laughs> Szybko to wyciągnę z mojego ciała. To dobra, idziemy. Ble. Dobra.
Wejdę do mojego domu się umyć, bo przecież nie pójdę w taki brudny do sąsiada. Co? Aha, dobra, czyli jednak idę do sąsiada. To idziemy do sąsiada. Idziemy do sąsiada. Sąsiad ma duży ten dom, nie? Taki, znaczy bogaty, bogaty, on jest chyba taki bogaty, takie pieniążki, nie? Dużo ma pieniążków. No dobra, idziemy do sąsiada. Złoto diamentowe, niebieska willa. Sąsiad jest pewnie w środku. Chciałem już wołać. Sąsiad! Puk, puk. Sąsiad, miałeś rację, synek już sra od 3 dni i muszę coś z tym zrobić.
Mam tutaj dla ciebie środek, który powstrzyma strusia.
A co to za środek?
Lek na przeczyszczenie.
On ma przestać srać, a nie strzelać gównem jak z armaty.
Zaufaj mi.
Zaufam ci tylko dlatego, że to też jest w twoim interesie, by go powstrzymać. A gdzie jest ten środek? Niby. Dobra, jeszcze się w tego gówna rozwalę. To gdzie jest ten środek? Ten środek taki ten. Do przeczyszczenia. No tu nie ma. O dobra, idziemy. A, czyli do niego nie mogę iść. Czyli idziemy do strusia pewnie.
No, idziemy do strusia.
<clears throat> O kurde, aż mi gówno do nosa wpadło. Dobra. Idziemy. No. Usuwam z siebie te brudy z gówna, ale coś nie pomaga.
To jest gówno lepiące jak Rzym. Struś robi z gówna imperium jak Rzym. Jak kurna, to całe kurna o to całe gówienne imperium, nie? Kurna większe niż te cesarstwo rosyjskie, te Mongolie, kurna. Jeszcze ta Litwo Polska, taka ten Teges. O, i Struś. A witaj, mój kochany Strusiu!
A witaj! Mam dla ciebie lek na przeczyszczenie.
Znaczy, mam dla ciebie lek na przeczyszczenie.
Naprawdę?
Daj Strusiowi środek.
A ale ciśnie! A!
Tum, turu, tum, turu, tum, turu, tum, turu, tum, turu, tum, turu, tum. Uwaga, uwaga. Mimo że mogłeś nie zaufać sąsiadowi, to on miał rację. Strusia złapała ta mocna biegunka, że poleciał do kosmosu. I to się nazywa pokonanie wroga jego własną bronią. W każdym bądź razie dziękuję za grę. Gówno Strusia. Dziękuję za grę. Też dziękuję za oglądanie mojego filmu. Pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę i komentarz. Trzymajcie się. O, dzięki za przejście mojej mapy. Biała siła powietrza to oczywiście multikonto dzielone przez kilku mapmakerów, na które wrzucane słabe lub dziwne mapy. Jeśli uda wam się dobić 10 diaksów, zabieram się za trzecią część ciemnej strony słońca. No się z wami żegnam w tym momencie. Fajnie się zbiło, fajnie się z wami było, fajnie grać. Dobra, to trzymajcie się, do zobaczenia w nowych odcinkach. No i cześć.